Po raz pierwszy w historii stargardzkiego sportu amatorskiego przyznane zostały stypendia sportowe dla najlepszych zawodników trenujących w klubach na terenie miasta Stargard Szczeciński. Stypendia przyznał prezydent miasta Sławomir Pajor. Stypendia i nagrody sportowe prezydenta miasta Stargard Szczeciński dla stargardzkich sportowców są wyrazem uznania dla prezentowanego przez zawodników poziomu sportowego oraz formą pomocy materialnej wspierającej proces szkolenia. Prezydent przyznaje stypendia i nagrody po zasięgnięciu opinii Komisji do spraw stypendiów i nagród sportowych. Stypendia otrzymają zawodnicy, którzy uprawiają dyscyplinę olimpijską objętą systemem współzawodnictwa sportowego prowadzonego przez Ministerstwo Sportu, reprezentują barwy klubu lub Stowarzyszenia Kultury Fizycznej działającego na terenie miasta Stargard Szczeciński, nie przekraczają dwudziestego roku życia, mają status amatora, osiągają wysokie wyniki sportowe we współzawodnictwie międzynarodowym i krajowym, posiadają aktualną kartę zgłoszenia, licencję bądź inny dokument uprawniający do udziału w zawodach. Na podstawie wniosków o przyznanie stypendium złożonych przez kluby i stowarzyszenia sportowe działające na terenie miasta Stargard Szczeciński i zasięgnięciu opinii Komisji do spraw Stypendiów i Nagród Sportowych, prezydent Sławomir Pajor postanowił przyznać stypendia dwudziestu jeden młodym stargardzkim sportowcom amatorom. Podstawą do przyznania stypendiów jest uchwała Rady Miejskiej w sprawie zasad i trybu przyznawania, wstrzymywania i cofania stypendiów sportowych i nagród przyznawanych zawodnikom. Pierwsze w historii miasta stypendia sportowe są formą zachęty dla młodych ludzi uprawiających różne dyscypliny sportowe do podnoszenia wyszkolenia sportowego i osiągania bardzo dobrych wyników we współzawodnictwie na szczeblu krajowym i międzynarodowym. To również dla wielu utalentowanych zawodników swoistego rodzaju otwarcie drzwi do kariery zawodowej.